Witajcie w siódmym sezonie naszych materiałów. Cieszymy się, że jesteście z nami. Wasza obecność jest dla nas wyjątkowa. Błogosławimy Was na Waszych drogach zgodnych z wolą Boga. Niech Bóg oświeca oczy i uszy Waszego i naszego duchowego rozumienia, czym jest bogactwo chwały, do której nas powołał. Amen. Cyfra 7 jest szczególna. Oznacza Bożą pełnię, jego doskonałość, której nam udziela przez usynowienie w Jezusie Chrystusie, obmycie z grzechów i chorób, pełnię słowa mądrości Bożej. Ten odcinek z cyklu Boży, niż masz, poświęcony jest nadziei, bez której nie moglibyśmy mówić teraz do was i robić wszystkiego, do czego Bóg nas powołuje. Naszą misją jest nieść światło jedynego żywego Boga, stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, naszego Pana, zarówno w życie naszych współbratymców, jak i weter tego świata, aby ludzie mogli poznawać i doświadczać Jego miłości i dobroci na różne sposoby, aby mogli być zbawieni. Pragniemy, aby Bóg napełniał Was teraz pokrzepieniem i nadzieją, aby wypełnił Wasze życie swoją chwałą. W Ewangelii Jana w trzecim rozdziale od pierwszego do trzeciego wersetu czytamy. Ojcze, nadszedł już czas, abyś mnie swego syna zwieńczył chwałą. Ja ciebie również otoczę chwałą, która tobie się należy. Ojciec udzielił mu jako synowi mocy, by całą grzeszną naturę, która jemu okaże posłuszeństwo, wprowadził do odwiecznego i nieskończonego życia. Wiekuiste życie polega bowiem na trwaniu w bliskiej, osobistej relacji z jedynym prawdziwym Bogiem, który objawił się w na świat Jezusie Chrystusie. W liście do Rzymian w 8. rozdziale od 18 do 25 wersetu czytamy, że nie tylko my, usynowieni, oczekujący odkupienia naszego ciała, jesteśmy zbawiani nadzieją, ale także i całe stworzenie oczekuje wyzwolenia z niewoli skażenia i wprowadzenia w chwalebną wolność dzieci Boga. To jest skala miłości Boga, jaką powinniśmy się nieustannie w swoich sumieniach kierować. Jesteśmy tutaj, aby służyć ludzkości Będąc pod przewodnictwem Ducha Świętego służąc Bogu w duchu nie w ciele. Jeżeli zatem poprzez ufność Bogu spodziewamy się tego, czego jeszcze nie widać, a co on nam obiecuje, to oczekujemy tego z całą wytrwałością. Biblia poucza nas, że skoro mamy ducha usynowienia, nie powinniśmy żyć w zastraszeniu przez szatana, ale też i nie stosować jego metod funkcjonowania i działania, jeśli chcemy mieć udział w chwale naszego Pana Jezusa Chrystusa. To będzie się z różnego rodzaju wyrzeczeniem, dlatego że życie duchowe to życie całkowicie dla Bożego królestwa, które nawet nie bierze pod uwagę własnego szczęścia. Bóg w pełni używa ludzi martwych dla grzechu i dla swojego życia. Dlatego przechodzimy proces dojrzewania w Duchu, które ma na celu przygotowanie nas do każdego dobrego dzieła przygotowanego dla nas przez Boga. Nazywamy to ukrzyżowaniem naszej starej grzesznej natury, by wejść w jego pełni. W tym wszystkim nadzieja jest bardzo ważna. To od niej tak naprawdę zaczyna się życie z wiary. Pomaga nam skupić się na Bogu. Jest taką kotwicą dla naszych dusz, dzięki której nie tracimy głównego celu z oczu ten cel to życie wieczne. Nadzieja musi począć to, co dopiero później wiara może zrodzić a fizyczne dowody nie dają temu wiary. Aby przyjąć i poznawać Boga, Słowo Boże musi stać się dla nas czymś więcej niż tylko tuszem na kartce. Musi ożyć w naszych sercach. Musimy spędzać czas na myśleniu o Nim i pozwalać, by stawało się częścią tego, kim jesteśmy. To jest poczęcie. Zaczyna się od małego ziarna, aby przeistoczyć się w dorodne drzewo. Tak jest z Królestwem Bożym dla tych, którzy porzucają swoje życie na Jego rzecz. Taka wiara przychodzi tylko przez słuchanie Słowa Bożego i bez uczynków jest martwa. Można studiować Słowo intelektualnie, ale to nic nie da prócz ziemskiego poznania, czyli wiedzy i ewentualnie uczynków wykonywanych z ciała, bo duchowe poznanie Boga pochodzi tylko i wyłącznie z relacji z nim. To kontakt ducha Boga z naszym przywróconym do życia wiecznego duchem, z ducha do ducha. Pamiętajmy o tym, to ta relacja i wszystko, co z niej wynika, daje nam nadzieję i potem pewność, czyli wiarę, że możemy się spodziewać tego, czego nie widzimy, ale co zobaczymy, jeśli tylko nie ustaniemy. Zobaczmy to wszystko oczami wiary w naszych sercach już teraz. Bóg mówi, że jeśli ktoś się cofnie na tej drodze, on nie będzie miał w takim człowieku upodobania. Każdy sprawiedliwy marzyć z wiary w to, co Bóg mówi i nie wątpić. Jeśli pojawia się zwątpienie, mamy wołać o umocnienie, aby Bóg mógł z nas to zwątpienie usuwać. Tym sposobem nasz duch wzrasta. To jest duchowe dojrzewanie. To życie pełne modlitw, czuwania, znoju, zmęczenia, rozdarcia, cierpienia i walki w przeciwstawianiu się wrogowi krzyża dlatego że ciało zawsze będzie próbowało działać na przekór duchowi, a duch ciału. My żyjemy już jako nowe stworzenie na tej ziemi, których ciała wraz ze wszystkimi porządliwościami wiszą na krzyżu. Mamy umysł Jezusa Chrystusa i jego ducha. Jeżeli chcemy pójść za Bogiem całkowicie, powinniśmy rozumieć sens tego cierpienia. Cierpienia na rzecz chwały Boga w nas, jaką Bóg chce przejawiać. Tak życie Boże w nas zaczyna objawiać się całemu stworzeniu. Pokora przed Bogiem jest drogą do trwania w łasce Bożej, czyli do życia w chwalebnej wolności. Nadzieja chwały naszego Pana jest naszym motorem napędowym dla pozytywnych wyobrażeń wszystkiego, czego Jezus dokonał dla nas na krzyżu. Dzięki doświadczaniu Jego zwycięstwa, coraz śmielej przemy naprzód. Jego zbawienie coraz bardziej przenika nasze życia, dusze, serca, umysły i stajemy się coraz silniejsi w duchu. To jest umacnianie. To zawsze pochodzi z relacji z nim. Każdy, kto tego doświadcza, jest ośmielony, aby sięgać po więcej poznania, objawienia i raz za razem przeciwstawiać się wrogowi, który chce nas tego pozbawić. Czujemy się zachęcani w relacji z Panem do podążania tą ścieżką bez względu na wszystko. Na przykład, w liście do Filipian w trzecim rozdziale, pierwszym wersecie, dostajemy nakaz, aby radować się w Panu, więc robimy to. Pozwalamy sobie na radość ze zbawienia, więc nie dajemy przyzwolenia złym myślom. Nie można być jednocześnie pełnym nadziei i depresji. Aby nasza wiara mogła się prawidłowo rozwijać, uczymy się poddawać każdą myśl w posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi. Niezależnie od tego, jak wyglądają nasze okoliczności, ufamy Bogu, pamiętamy kim on jest, jaki jest i chwalimy go za to, że jest naszym zdrowiem, pokojem, pomocą, ostoją, mądrością, żywicielem, pocieszeniem, wybawieniem, zwycięstwem. Nie możemy pozwalać, aby problemy nas zniechęcały. Niechęcały. Możemy zacząć patrzeć na nie jak na wyzwania. Na przykład wstrzemięźliwość jest jednym z owoców Ducha Świętego. Wstrzemięźliwość to nic innego jak opanowanie. W Jezusie Chrystusie potrafimy kontrolować siebie i nasze emocje. Dzięki Jezusowi Chrystusowi możemy też wznieść się ponad wszystkie przykre okoliczności. To kwestia wyćwiczenia we współpracy z Duchem Świętym. Warto ćwiczyć swoje duchowe zmysły i pokornie pozwalać Bogu walczyć w naszych bitwach Jego metodami. Te przychodzą poprzez objawienia w duchu, ćwiczenie się w coraz lepszym rozpoznawaniu oraz zwiększające się doświadczenie. W liście do Efezjan w pierwszym rozdziale w wersecie 18 Paweł modli się, abyśmy wiedzieli, czym jest nadzieja Jego powołania, czym jest bogactwo chwały, Jego dziedzictwa w świętych. Te słowa oznaczają, że wszystko, czego potrzebujemy do życia i pobożności, naprawdę zawiera się już w nas, w Jezusie Chrystusie, jeśli jesteśmy narodzeni na nowo. Nadzieja tej chwały jest zatem bramą do Królestwa Bożego w nas. To Jego natura, Jego dobroć, Jego mądrość, Jego wartość i wszystko, co On robi. Dlatego powinniśmy wierzyć, że Boża łaska i moc jest więcej niż wystarczająca i dostępna dla nas, gdy w pokorze polegamy na Nim. Nie możemy żyć tak, jak On tego oczekuje, bez Niego. Jego łaska to nasza siła. Potrzebujemy Bożej łaski w każdej chwili, każdego dnia. W ten sposób nasze serca stają się silniejsze i wypełniają wyłącznie wolę Bożą, odrzucając wolę ludzką, czyli samorealizację, dlatego, że naszym sensem życia jest poznanie go takim, jakim on jest, i wywyższanie go. Takie uświęcenie się, czyli rezygnacja ze skupiania się na sprawach ziemskich, a skupianie na sprawach niebiańskich daje świeżą perspektywę nowego, duchowego życia w naszej świadomości. To życie za naszą zgodą będzie w nas wzrastać, jeśli chcemy żyć w Jezusie Chrystusie. To prawdziwa wolność. Życie ziemskie staje się wtedy odbiciem z matrycy naszego odwiecznego powołania. Nasza pokora i oddanie przywołują łaskę Bożą i to ona jest potężną bronią przeciw złemu. Jaka za tym idzie wartość? Dla nas to prawda, życie, wolność, chwała, honory i cześć dla samego Jezusa Chrystusa, jedynego najwyższego Boga, stwórcy najpotężniejszego, możnowładcy, króla królów i pana panów. Ta chwała jest warta każdego wyrzeczenia, mówiła Natalia, Boża strona życia.